Jesteśmy na terenie Rogalińskiego Parku Krajobrazowego. Co prawda tutaj głównym celem ochrony jest krajobraz samej doliny rzeki Warty, ale oczywiście na Wysoczyźnie mamy typowy krajobraz rolniczy. No i mamy drogi, mamy uprawy, no i mamy zadrzewienia przydrożne. Jednym z takich charakterystycznych elementów naszego rodzimego krajobrazu są głowiaste wierzby. I tutaj w okolicach Baranówka właśnie mamy taką piękną aleję. Ona już niestety jest mocno zdekompletowana, ale dzięki bardzo tutaj wzorowej postawie jednego z gospodarzy, który mieszka tutaj w Baranówku, uzupełniamy, sadząc te wierzby w takiej tradycyjnej technice tak zwanych żywokołów. Czyli mamy tutaj takie kołki, one jak my je pozyskujemy, ścinamy w ramach ugławiania tych wierzb. One mają w granicach 3 metrów wysokości, z tego ponad metr idzie właśnie zakopany w ziemię, no i reszta powyżej. Oczywiście no nie jest to typowe siedlisko, akurat po tej stronie drogi może ta ziemia jeszcze jest w miarę żyzna i wilgotna, po drugiej już jest gorzej, więc te drzewka trzeba będzie, te sadzonki tak naprawdę, bo one jeszcze nie mają korzeni, dopiero mają zawiązki korzeni, dopiero mają malutkie zawiązki tutaj tych pędów nadziemnych, będzie trzeba podlać. No i też tutaj widać takie plamki, bo no, te drzewka też wymagały zabezpieczenia przed utratą wilgoci, bo to miejsce górne cięcia bardzo intensywnie odprowadza wilgoć z tego kołka. Co prawda te kołki były przez prawie 3 tygodnie moczone, żeby kapilarnie zassały odrobinę wody. Dlaczego to robimy? Oprócz względów czysto takich krajobrazowych, czysto takich estetycznych i takich kulturowych tak naprawdę, trzeba pamiętać, że tego typu wierzby, rozwijając swoje charakterystyczne głowy, które powstają na skutek ogławiania, czyli przycinania pędów co 5, czasami co 10 lat, wykształcają bardzo dużo niszy, dziupli, zakamarków. To są bardzo cenne siedliska dla wielu gatunków ptaków. Tutaj jak pracujemy dzisiaj, w zeszłym tygodniu, bardzo dużo sikor tutaj się kręci, one tutaj już zajmują swoje siedliska, są też szpaki. No i jest taki, słyszeliśmy już dzisiaj, charakterystyczny głos dudka. Dudki też są właśnie amatorami tego typu drzew. Poza tym te drzewa stosunkowo szybko zaczynają próchnieć wewnątrz kłody, tworzą się takie rozległe próchnowiska i to jest miejsce żerowania, bytowania, rozmnażania się tak zwanych gatunków kariofagicznych, czyli tych, które żywią się próchnem. Zdarza się nawet, i być może tutaj, o ile nie w tym miejscu, to gdzieś na terenie Parku Krajobrazowego, bo mamy takie przykłady w innych parkach, że w tych wierzbach nawet rozwija się pachnica dębowa, tak nietypowo, ale zdarza się. Także jest to bardzo cenne siedlisko dla tych gatunków. No i wiadomo, takie gatunki, które dla nas są uciążliwe, ale są bardzo pożyteczne, jak na przykład osy, szerszenie, one też doskonale tutaj miejsce swojego bytowania mają.
To te względy takie przyrodnicze, estetyczne, ale też te kwestie kulturowe, bo wierzba jest takim naszym rodzimym drzewem charakterystycznym naszego krajobrazu. Kiedyś one były ogławiane po to, żeby pozyskać taki opał. No w tym momencie ludzie tak bardziej uważają, że nie jest to tak do końca opłacalne. Bardziej ze względów teraz się to robi, żeby te drzewa się nie rozłamywały, bo jeżeli pozostawimy je przez wiele lat bez ogławiania, no to one będą się rozdzierać, będziemy je tracić. Kulturowo wierzby kojarzą nam się z diabłem. Kiedyś to był diabeł Boruta, który swojemu młodszemu kuzynowi czy bratu, już nie pamiętam, Rokicie te wierzby odstąpił i on niejako zamieszkuje w tych drzewach. Tą ideę ogławiania wierzb i sadzenia ich, zwłaszcza na terenach pośród użytków zielonych, sprowadzili do nas osadnicy holenderscy. No i od tamtego czasu my to jak gdyby tak kultywujemy.